Dzień dobry, Nexos Live. Dzisiaj jesteśmy na kanale TV Tech, czyli w zasadzie chyba dobrze rozumiem, jest to jakiś tam gałąź, rozgałęzienie kanału TV Gry. I mamy tutaj ciekawy film, który w zasadzie odpaliłem sobie, obejrzałem początek, mniej więcej tak do minuty, a później wyłączyłem, bo stwierdziłem, że to będzie idealne do zreaktowania, więc mam nadzieję, TV Tech, że nie jesteście na mnie źli. Jeśli jesteście na mnie źli, no to trudno, <laughs> napiszcie do mnie, dogadamy się jakoś. Dobra, let's go. Zobaczmy sobie na gadżety z dzieciństwa, na które nie było nas stać.
Kiedy na początku grudnia pisałem list do świętego Mikołaja, bo taki mamy zwyczaj, żeby prezenty były trafione, uświadomiłem sobie, że w zasadzie niczego nie potrzebuję.
Zobaczmy, co te. Okej.
To znaczy niczego, co cenowo kwalifikowałoby się jako prezent gwiazdkowy. Od kiedy zarabiam, mniejsze rzeczy, które naprawdę chciałbym mieć, po prostu sobie kupuję.
Okej.
Ale dawniej, kiedy byłem dzieckiem, sytuacja wyglądała zupełnie inaczej. Wówczas w zasadzie wszystkie gadżety zdecydowanie przerastały mój budżet, budowany mozolnie na kolejnych imieninach, urodzinach i ewentualnie dniach dziecka.
Oh my god, PS2. Znaczy, ja myślę, że to już jest taka dorosłość. Znaczy, ja się z tym totalnie zgadzam, bo ja dzisiaj na przykład dysponuję środkami, żeby kupować sobie różne rzeczy, ale ich jakby nie kupuję. Może mi to mówi jakby rozsądek. Oczywiście ja tutaj sobie poszerzam moją kolekcję retro. Jakby rzeczy, które kiedyś nie mogłem sobie pozwolić, dzisiaj sobie to gdzieś tam nadrabiam, ale ja myślę, że to jakby podobne porównanie mógłbym sobie dać tutaj do między innymi tego, że kiedyś na przykład jakby marzyło mi się, żeby wejść do sklepu i wziąć każdego cukierka, jakiego tylko chcę i go później sobie zjeść. Dzisiaj mam kasę, żeby wejść do sklepu i zrealizować sobie to marzenie, wziąć każdego cukierka, jakiego chcę i będzie mnie na to spokojnie stać, ale tego nie robię, dlatego że kurde, to co było w dzieciństwie, dzisiaj jakby to totalnie nie pasuje. Znaczy, ja jestem na etapie, nie, może ostatnio mam jakieś takie jebnięcie, że na przykład ja jak zjem jednego wafelka, to już jestem wypchany, kurde, słodyczami do końca świata. Znaczy, ja nie umiem się już obżerać słodyczami tak jak kiedyś. Nawet nie mam ochoty na to i nie chcę. Więc teraz to nie chcę w zasadzie. I podobnie jest chyba z tymi tutaj jakby rzeczami. Na zasadzie nie zależy już mi tak na wielu rzeczach, ale to też jest taka smutna prawda, że masz już kasę i jakby sobie już większość sam kupujesz i z drugiej strony to co było na początku, niczego mi nie potrzeba. Jakby tak szczerze powiedziawszy, ja miałem dokładnie to samo na święta, że też się tak zastanawiałem, jakby co mógłbym dostać na święta, co mógłbym chcieć na święta i wyszło, że w zasadzie wszystko mam. Kompa, sprzęty, gry, wszystko mam. Jakby to coś, co kategoryzuje się jako prezent, to w zasadzie wszystko miałem, nie?
Tak naprawdę wszystko zależało od dobrej woli rodziców, a ci przeważnie dochodzili do wniosku, że albo coś jest za drogie, albo zwyczajnie niepotrzebne. I tak PlayStation 2, które śniło mi się po nocach, na zawsze pozostało w sferze marzeń.
Oh my god.
Oczywiście nie jestem wyjątkiem, dlatego dziś
A to ja co do PS2, to jednak muszę tutaj się pochwalić, że bardzo, ale to bardzo, bardzo chciałem dostać PlayStation 2 wraz z moim bratem świętej pamięci.
I kiedyś, moi drodzy, dostaliśmy na święta, na spółkę dostaliśmy właśnie PlayStation 2 i byłem tak zajarany, tylko to już były czasy, gdzie to nie była fatka, tylko dostałem slimkę, srebrną slimkę. Boże, jaka była to cudowna konsola. Ja muszę sobie jeszcze taką srebrną kupić, po prostu, żebym mógł na nie popatrzeć i poudawać, że to jest ta moja. Ale nam się udało to zrealizować, ale co do niezrealizowanych takich marzeń, to kiedyś miałem takie marzenie, bo się naoglądałem na Hyperze, taki telefon był kiedyś, on się nazywał Nokia N-Gage. Aren.eu, Dark Archon robi w zasadzie teraz jakby przegląd gierek na to, ale ja byłem tak zajarany tym, że po prostu szok, zrób 360 na fotelu, let's fucking go. No muszę to zrobić, patrz to. Ale liczę na łapkę w górę. 360 zrobiona. W każdym razie chciałem, moi drodzy, N-Gage'a i napisałem list do Mikołaja. Mikołaj przyszedł, wpierdolił moje ciastka, wypił moje mleczko, list zabrał i, moi drodzy, przyszedł prezent. Normalnie byłem w szoku. Jest prezent. I ja całe święta brałem, macałem pudełko i no jest N-Gage, jest, Boże, dostałem pudełko z N-Gage, jo mój Boże. Oczywiście było zapakowane, byłem tak zajarany i się chwaliłem moim rodzicom. W którymś momencie moja mama nie wytrzymała i powiedziała, to nie jest N-Gage. I ja miałem takie, na pewno mnie kłamie, bo to Mikołaj, a nie mama daje prezenty. I gdy doszło do otwierania prezentów, otworzyłem to, a to był jakiś kurwa mikroskop taki do zabawy. I byłem bardzo jakby niezadowolony. Ale później bawiłem się tym mikroskopem, brałem na przykład kawałki sera albo jakieś inne takie rzeczy i sobie sprawdzałem pod tym mikroskopem zabawkowym. Też było fajnie, ale nie było aż tak fajnie jak N-Gage. <laughs> Nie wiem, ile miałem lat, 8?
Dla odmiany postanowiłem zapytać chłopaków z redakcji o ich historię i wspomnienia.
Zmarnowane święta. Nie no, ale dostałem jeszcze Bionikla, więc było zajebiście. Więc jakby szczerze, to i tak wygranko było totalnie. To były jeszcze te czasy, kupowało się Bionikla i było git. Ja też zawsze chciałem mieć N-Gage'a.
W życiu zawsze towarzyszyła, ja pierdzielę.
Później wyszło, że w zasadzie nie był tak dobry ten, nie?
Okej. W życiu zawsze towarzyszyła mi muzyka, więc miałem jakiegoś tam Walkmana, miałem potem Discmana i nadszedł czas MP3.
<laughs> No dokładnie, Redmi.
MP3 to oczywiście było marzenie w tym czasie, ale udało mi się mieć, nie pamiętam, czy to były 64 megabajty, czy to było 128, ale była.
O tak! Tak! To były takie, o Jezu, dokładnie.
Potem nastał czas MP4 i MP4 to w ogóle była chyba najbardziej niepotrzebna rzecz na świecie, bo oglądanie, wiecie, teledysków czy wideo na tym takim malutkim
Oh my... Totalnie. Były takie właśnie rzeczy. Ja też, kurde, MP4 miałem. Najpierw miałem taką MP3 taką niebieską, że jak się go wyciągało, tam taką końcóweczkę, to była USB. Takie USB się wtykało. Miał taki malutki, cienki. I ja to miałem. I później MP4 jakąś taką, że można było jakieś, kurde, oglądać. To było tak totalnie potrzebne, ale miałem, to było w ogóle jakieś takie jebnięcie. To jeszcze, wiecie, to były jeszcze czasy, kiedy MP4 to już później trochę, ale MP3 to były takie czasy, że jeszcze telefony nie obsługiwały, nie wszystkie telefony tak dobrze obsługiwały muzykę. Były takie muzyczne, fajne telefony, ale nie wiem dlaczego moje praktycznie większość telefonów na samym początku nie były tak muzyczne.
Ekraniku, no nie było po prostu bez sensu.
Wiem, że jakieś Sony były zajebiście dobrze do muzyki.
Kacper się nie zgadza za kamery. Dla mnie to, czego bardzo chciałem, ale czego mieć nie mogłem, bo było po pierwsze trudno dostępne, po drugie cholernie drogie, to był iPod. iPod, który w zasadzie nie do końca wiem dlaczego tak mi się jakoś zamarzył.
O mój Boże, iPod.
Prawdopodobnie była to ta magia Apple'a.
Kupsko.
Apple'a, który dla mnie wtedy niewiele znaczył, ale design tego iPoda i czas jakoś to się tak potem złożyło, że okolice 2005-2006, gdzie miałem trochę większą świadomość takiego zespołu jak U2, którego się nasłuchałem potem przez lata.
iPod. Mój kolega Przemek Felskin miał iPoda.
No i nagle się okazało, że U2 miało swoją wersję iPoda, bo tam była jakaś kooperacja z Applem. No i tak jakby chciałem mieć iPoda, tylko jakoś nigdy nie było na to dość kasy, żeby coś takiego zainwestować, a poza tym jak była tańsza wersja, która działała, czyli po prostu MP3, miałem taką czarną, pamiętam, no totalnie nie wiem, co to za model był, ale to był taki czarny, podłużny model, cieniutki.
No i po co w zasadzie, nie? Od Creative Explosion, tak. MP3.
W każdym razie iPod Touch to było moje niespełnione marzenie, a w pewnym momencie posiadanie iPoda po prostu przestało mieć sens, bo telefon w zupełności zastąpił naszą potrzebę, więc noszenie dwóch urządzeń w kieszeni kompletnie mijałoby się z
Tak! Tak, to to! To to! <laughs> To jest takie o! Co do iPoda, to mam jeszcze taką historię. Na początku mojego kanału kiedyś, jak miałem bardzo mały kanał, dużo osób mnie nie znało, miałem może, nie wiem, z 500 subów, 800, coś takiego. Kiedyś był taki typ, który mnie, mój widz taki, który mnie w chuj hejcił. Znaczy nie hejcił, tylko tak w zasadzie cisnął po mnie, bo mało uploadowałem. I kiedyś się z nim, on do mnie napisał, że on mnie bardzo lubi i w ogóle i chciałby ze mną pogadać. I z nim pogadałem. I później okazało się, że się tak trochę zakumplowaliśmy z tym widzem. Bo to pierwsza była moja taka interakcja, że ktoś tak się zaangażował w mój kanał. I pamiętam, on mnie zawsze cisnął i mnie tam cisnął po prostu za to, że nie robię filmu, bo on mówi, no ale stary, ale jakby co, jakby co, że ty nie możesz zrobić filmu, to masz tyle czasu, kurde, wracasz ze szkoły, on też chodził do szkoły i przecież możesz usiąść i porobić te filmy. Ja mówię, że to nie takie łatwe, coś tam. I pamiętam później jakby skończyło się jakąś taką dramą między nami. Pozdrawiam cię, Łukasz, tak swoją drogą. Ale pamiętam później jeszcze jakby jakiś jego kolega Mateusz, takie jakieś dziwne i on, pamiętam, miał tak, że on nie mógł grać na kompie, rodzice mu po prostu tam totalnie zakazywali, miał tylko chyba w weekend mógł grać i w WoWa se pogrywał, a tak to siedział na iPodzie. I właśnie iPoda kojarzę z tego, że gość po prostu wchodził na Skype'a chyba, czy coś tam przez iPoda chyba gadał, czy coś <laughs> takiego. Było mega zabawne.
jakimkolwiek rozsądkiem. Także iPod pozostaje w sferze niespełnionych marzeń z dzieciństwa, na które po prostu nie było mnie stać.
Czyli przez cały tydzień siedział na iPodzie w zasadzie.
Jeśli chodzi o rozkwit gadżetów, które jakoś zawładnęły przestrzenią publiczną, kiedy ja byłem młodszy, to wiadomo, organizery Casio, mój kuzyn miał jeden, ale ja wtedy byłem głównie dzieciakiem, znaczy wiadomo, przy okazji miałem jeszcze kilka innych ról, ale przede wszystkim byłem dzieciakiem, który był nastawiony na zabawki.
Ty gównem Petryk zaraz kosztuje stówkę, też kiedyś kosztował. No, dokładnie.
I bardzo chciałem mieć Furbiego, oczywiście po milionie próśb udało się.
Oh my god, Furbies! Pamiętam, w McDonaldzie kiedyś były. I je się tak stykało.
Niekoniecznie byłem zadowolony z tej zabawki, jednak wcześniej o wiele ważniejszym dla dzieciaka, który nie mógł mieć psa w bloku i bardzo słusznie, było Tamagotchi.
Furbies były creepy.
I to Tamagotchi, które było wówczas nieosiągalne, prawie jak Game Boy, bo wszyscy dostawali brick game'y.
Mnie ominęło totalnie Tamagotchi. Ja nigdy jakoś tak Tamagotchi były, ale mnie nie interesowały.
I myślałem, że wow, to mi zastąpi każde możliwe zwierzątko, które będę chciał. I znajomi to mieli, tylko potem się połapałem, że w sumie to nikt nie ma oryginalnego Tamagotchi.
Gdzieś tu mam Tamagotchi mojej córki.
Tego, zdaje się, że japońskiego dziwnego tworu, który był strasznie rozbudowany, miał kilka generacji, mogły się łączyć z jakąś stroną internetową, o czym dowiedziałem się w ogóle po latach.
One są dosyć zaawansowane, powiem szczerze.
Wówczas pewnie nie miałem nawet internetu, a nawet jestem pewien, że nie miałem internetu, ale dostałem kupione u zegarmistrza przy placu Armii Krajowej w Mielcu najobrzydliwsze, różowe, podrobione bootlegowe Tamagotchi, które regularnie się wyłączało, rozładowywało się chyba po 15 minutach zabawy, co było dziwne, bo te baterie powinny trzymać tak beznadziejny ekranik co najmniej 22 lata.
Pokolenie Tamagotchi. Pić, jeść, spać. What the fuck? O nie. O nie.
A poza tym pamiętam taką dziwną sytuację, gdzie mój sąsiad ukradł mi to Tamagotchi, bo chciał zabić moje zwierzątko.
O nie, no bootleg. <gasps> Co jest?
A potem ja ukradłem mu swoje Tamagotchi, podrobione Tamagotchi, i uratowałem tego zwierzaka.
Psychopata! Oh my god, bohater.
Dziwne, jak bardzo byłem przywiązany do małego ekranika, który jeszcze dodatkowo był podróbą, więc witamy w Polsce, wszystko ma swój tańszy zamiennik.
Wow, uratował go. Lata 2000.
Tak samo było z Tamagotchi, tak samo było z Pegasusami i wszystkim innym.
90., 2000. Piękna sprawa.
U mnie takim gadżetem dzieciństwa, o którym marzyłem, a bez którego się w dzieciństwie obyło, był Nintendo DS, konsola z 2004 roku przenośna. Kiedy zobaczyłem to po raz pierwszy na jakimś stanowisku w Empiku, po prostu rozwaliło mi to mózg, no bo pierwszy raz widziałem w ogóle w życiu ekran dotykowy.
Nintendo DS.
Możecie sobie wyobrazić, jakie to było uczucie, pewnie część z was sobie tego nie wyobrazi, bo dorastało już z ekranem dotykowym w ręku.
A Jordan zawsze był takim, kurde, takim azjatyckim świrem.
Precyzja sterowania, co na konsoli po prostu jeszcze przenośnej było nie do pomyślenia. Było tam chyba demo Metroida jakiegoś, gdzie sterowało się strzałką, a kursorem po
Weebem, no takim. O, ja chciałem Game Boya. U nas było tak, że w zasadzie u nas mody kreowały się, znaczy taka moda na jakąś daną rzecz była taka osiedlowa. Ktoś miał deskę, nie? Taką deskę do jeżdżenia, deskorolkę, To nagle wszyscy zaczęli mieć. Tydzień mija i wszyscy już mają. Nie wiem, jakby rower, wszyscy na rowerze jeżdżą. Nie wiem, jakiś gdzieś tam, pamiętam Game Boye były, Game Boye Advance'y i pamiętam później wszyscy Game Boye, bo ktoś gdzieś tam wujek pojechał do Niemiec, gdzieś kupił coś tam. Ja miałem, wszyscy praktycznie mieli Game Boye Advance, a ja jako jedyny miałem Game Boy Advance SP do chuja, SP, czyli ten taki otwierany, taki zajebisty. Nie wiem, gdzie to się podziało. W ogóle to jest pytanie. W zasadzie, czy wy macie takie rzeczy, które mieliście kiedyś za dzieciaka, ale dzisiaj nie macie pojęcia, gdzie to jest? Ja wam powiem, teoria spiskowa, rodzice to sprzedali w pizdu. Ja nie wiem, co oni zrobili z moimi rzeczami, ale moi rodzice gdzieś moje PS2, moje Game Boye, ja nie wiem, gdzie to w ogóle jest. Moje PSP, ja nie wiem, gdzie to w ogóle jest, nie?
Ekranie dotykowym się celowało. Do tego jeszcze grafika, ewidentnie skok względem pierwszego Game Boya, gdzie grafika była bardziej na bazie sprite'ów, tutaj jakieś pierwsze modele 3D.
Karty Duel Masters.
No i marzyłem o tym, pisałem listy do Mikołaja, próbowałem przekonać rodziców, żeby się dołożyli do zakupu, do mojego jakiegoś tam budżetu i mama zastosowała kartę pułapkę.
Kurde, to wygląda dobrze, wygląda jak to Metroid chyba, nie? Nie ma szans, Chan.
A do czego ci to będzie? No i tutaj nie mogło być argumenty w stylu komputer do nauki.
<laughs> Do nauki.
I kiedy stanął na tym, że gry, no to rodzice, ha, szachmat, przecież już masz komputer do grania. Więc obułem się smakiem, ale parę lat później już jako taki nastolatek, zbliżając się powoli do chyba 17-18 lat, za własne pieniądze kupiłem sobie DS-a Lite'a używanego za jakieś grosze, chyba to było 180 zł używane na jakimś OLX-ie czy Allegro.
O. Wow.
I tak, grałem na tym bardzo dużo, ale okazuje się, że ani ja, ani rodzice nie mieliśmy racji, ponieważ bardzo przydał mi się na studiach. Otóż jak byłem na japonistyce tam 2011-12, to słowniki elektryczne to było coś, co bardzo pomagało, ale to było cholernie drogie, trzeba było to zaimportować z zagranicy.
What? Japonistyka.
A w przypadku DS-a był taki myk, że w ramach kartridża, w sensie gry, programu, kupowało się program słownikowy.
Aha.
I ze stylusem to działało bezbłędnie i było o niebo
Okej. A czy DS jest w ogóle używany do wielu rzeczy? Na przykład są takie specjalne kartridże, gdzie możesz na DS-a sobie, tam wypożyczałem ci DS-a z taką specjalną grą, jakieś muzeum tam chyba gdzieś we Francji chyba, czy jakiś gdzieś tam, kurde, jakiś taki muzeum jest i to cię oprowadza w ogóle. To są takie ciekawe rzeczy, nie? Pisz sobie na YouTube Linus GPD4 Win, WoWa na nim pograsz. To ciekawe. W Louvre, no właśnie. Ale jacy byli wasi rodzice? W zasadzie jakbyście poprosili waszych rodziców, żeby wam się dołożyli, to pomagali wam, czy raczej mieli was w dupie? Bo ja tak miałem, że jakby u nas myślę, że pozwalali rodzice tak na... Nie powiedziałbym, że na dużo, ale żyliśmy całkiem okej. Na zasadzie jak były jakieś tam zachcianki, to spoko, ale... Znaczy zachcianki takie realistyczne, że poprosiłem na grę, to tam coś dostałem, gdzieś zapłacić za WoWa, to też gdzieś tam się udało. Więc nie było aż tak tragicznie, ale nie mogłem sobie, na przykład chciałem kiedyś takie pierwsze hulajnogi elektryczne. Była taka hulajnoga z takim guzikiem na stopie, że klikasz na stopie i jedzie. I pamiętam to gdzieś tam Przemek właśnie, ten mój Felskin kolega miał to i ja też bardzo chciałem, ale moi rodzice nie chcieli mi tam. I tak samo deskę na przykład nie chcieli mi kupić, więc różnie, różnie powiedzieć, nie?
tańszą opcją niż słowniki, które gdzieś tam starsi koledzy sobie z dziada, pradziada przekazywali od Wali.
To było, moi drodzy, lat 2000, nie wiem, 4?
Okej, więc dla mnie takim gadżetem, właściwie zestawem gadżetów, które chciałem mieć w dzieciństwie, ale nie mogłem mieć ze względu na to, że były
2005? Bardzo chciałem konsolę PlayStation 4, to jest konsola mojego dzieciństwa.
zbyt drogie, są zbiorczo efekty gitarowe. I może nie mowa jest tutaj o jakimś specjalnie wczesnym dzieciństwie, bo są to czasy gimnazjum, ale jednak ze wszystkich gadżetów, które mógłbym wymienić, to właśnie te sprawiały mi najwięcej bólu tyłka ze względu na to, że nie mogłem ich nabyć.
Uuu.
I szczególnie w pamięć zapadł mi efekt POG 2.
Okej.
Problemem natomiast było to, że kosztował on ponad 1000 zł, a za 1000 zł można już kupić sobie jakiś nowy piecyk, tak więc oczywiście do zakupu tego pedału nie doszło.
POG 2? POG!
Na szczęście w dzisiejszych czasach mamy też alternatywy do sprzętu analogowego i teraz na przykład za piecyk służy mi zwyczajnie mój komputer i emulator piecyka, tak więc fajnie, że żyjemy w czasach, w których żyjemy.
POG 2. Emulator piecyka.
Jeśli chodzi o technologię, o której marzyłem za dzieciaka, a na którą nie mogłem sobie absolutnie pozwolić, to wszystko sprowadza się, jak większość rzeczy w moim życiu, do muzyki.
Kuba Paluszek. To jest podróba mądrego.
I tak mam na przykład Discmana, którego sobie po latach już mogłem wreszcie swojego kupić.
O Jezu, pamiętam takie Discmany.
Używanego, takiego oryginalnego jeszcze z Sony z wczesnych lat 2000.
Wow.
I była to fantastyczna technologia, miała takie zabezpieczenia nawet przeciwwstrząsowe, gdzie nawet mimo, że nie używałem go nigdy w trasie, ale lubiłem go sobie w domku odpalić, to on wczytywał muzykę do swojej pamięci takiej podręcznej i zabezpieczał się w ten sposób przed jakimikolwiek wstrząsami.
Czy się ścinało? Aha. No to ciekawe. Nigdy Discmana nie używałem, ani Walkmana, ani nic takiego.
Cięcie. Kolejnym gadżetem, jeśli mogę dalej wymieniać, jest Walkman i to też nie jakiś tam zwykły, jaki tutaj widzimy, chociaż to też jest bardzo fajny sprzęt, ale udało mi się kiedyś wygrać w konkursie.
Tylko MP3 w zasadzie. Walkie-talkie. <laughs> Walkie-talkie było git.
W życiu bym sobie na niego nie pozwolił. Wygrałem taki, który automatycznie zmieniał kasetę w środku, to znaczy nie trzeba było tego bajeru tutaj otwierać.
O kurde.
Nie wiem, gdzie to się tutaj otwiera.
O chujnia.
O, trzeba było wyciągnąć kasetę, obrócić i włożyć z powrotem. A ten skubaniec miał taki fajny przełącznik i jak się kliknęło po dobrnięciu do końca jednej strony tej kasety, przełączało się i on automatycznie odtwarzał to w drugą stronę.
W ogóle ze Sławkiem, no, no, no.
No fantastyczne urządzonko.
Miałeś Pokebola z Fanty? Nie, ale miałem kapsle z Pokemonami z Fanty.
Tak, to chyba tyle ode mnie. Dziękuję.
Tam z Mirindy.
Na zakończenie dorzucę 3 grosze od siebie. Jak wspominałem na początku, moim prawdopodobnie największym niespełnionym marzeniem było PlayStation 2. To był czas, w którym byłem absolutnym psychofanem Dragon Balla.
O Jezu, ja też bardzo chciałem. Ale ja dostałem.
Oglądałem, rysowałem, bawiłem się z kolegami, ja zawsze byłem Vegetą i grałem w Mugena.
Oczywiście grałem, kurczę, w kapsle z chipsów Pokemona.
Dość prymitywną, dwuwymiarową bijatykę stworzoną na bazie darmowego, łatwego w modyfikacji kreatora.
Mugen?
Nie był to szczyt marzeń, ale niczego lepszego na pecetach nie było. Nie muszę chyba mówić, jak zareagowałem, kiedy dowiedziałem się o istnieniu Budokai i zobaczyłem, jak fenomenalnie ta gra wygląda.
Miałem Beyblade'y, kurwa, oczywiście, że tak. Jezu, pamiętam.
Niestety Dragon Ball Z Budokai wymagał konsoli
U mnie dużo osób właśnie chciało to. A co do Beyblade'ów, to pamiętam, my kupowaliśmy takie podjebki tych Beyblade'ów, takie plastikowe i tam jakaś arena była i się biły.
Któregoś razu gdzieś tam jakiś kolega gdzieś mu kupił, kurde, oryginalnego Beyblade'a z takimi metalowymi wstawkami. I jak zawalczył, pamiętam, z jakimś kolegą tam, który miał podjebkowego, to ten metalowy był cięższy i miał te metalowe części, to po prostu tego jego plastikowego tak rozkurwił, że go po prostu jak się zetknęły, to po prostu tamten plastikowa podjebka popękał <laughs> cały i po prostu mu rozjebał tego Beyblade'a, nie? <laughs> Więc no.
A jedyna konsola, jaką miałem, to dawno już przestarzały, leżący gdzieś na dnie szafy Pegasus.
Cześć, Kizo. Pegasus.
Pamiętam, jak przed snem wyobrażałem sobie, że wracam ze sklepu z nowiutką PS2, jak o tym śniłem, a później budziłem się rozczarowany, jak pokazywałem mamie filmiki z gry, próbując ją przekonać, że to naprawdę świetna gra i że warto mi ją kupić.
Tak, znam to. Znam to.
Nie wiem dlaczego, ale nie zrozumiała.
<laughs>
Rodzice pozostali niewzruszeni, a kiedy kilka lat później kupiłem sobie następcę PS2, czyli PlayStation 3, fascynacja Dragon Ballem minęła i ostatecznie nigdy w Budokai nie zagrałem.
No.
Ale sentyment zarówno do gry, jak i samej konsoli pozostał.
Nigdy, nie rajcował mnie ten.
Koniecznie podzielcie się w komentarzach swoimi historiami tego typu.
<clears throat> Karty Yu-Gi-Oh! Do dziś dzień mam.
Dzięki za uwagę i do zobaczenia.
Super. Super, bardzo fajnie. <clears throat> Ja wziąłem na raty swoje PS2 zaraz po 18 na lewe zaświadczenie o zarobkach. <laughs> Nieźle. <clears throat> To standard był z tymi Beyblade'ami, zawsze się jakiś czas... Tak, one się po prostu dupiły totalnie, nie? Ale takie Beyblade'y z klocków. A to całkiem ciekawe. Będzie może Warcraft 3? Będzie dzisiaj, później zagramy sobie Warcrafcika 3. <clears throat> Mam dużo rzeczy w ogóle do zrobienia. Więc całkiem fajny film, bardzo, bardzo dobry film. Pozdrawiam. Pozdrawiam całą ekipę TV rzeczy. Jakieś różne. I tyle, kurczę. Fajnie, fajnie. Ja też miałem jakieś takie swoje rzeczy. Chyba w trakcie opowiedziałem. Napiszcie, co było waszym takim marzeniem niespełnionym z dzieciństwa, na które dzisiaj możecie sobie pozwolić, albo i nie możecie pozwolić, bo tak. <laughs> Więc kamera laga miała, co tak czasami może być. Dobra, pozdrawiam, Nexos Live, see ya.